Cześć, cześć! Dzisiaj Ci pokażę, w jaki sposób zrobić tani i małym nakładem pracy domowy detox. Jest to detox bardzo łagodny, ale jego efekty odkwaszające poczujecie już po kilku, kilkunastu dniach. Jest bardzo tani, możemy go przygotować w domu, nie musimy się głodzić, nie musimy gotować specjalnie. Wystarczy sporządzić recepturę i pić napój trzy cztery szklanki dziennie. Także zapraszam do instruktażu, jeżeli Wam się spodobało, jeżeli Wam coś wniosło w życie, kciuki do góry, subskrybujcie i zapraszam na mojego bloga. Dzisiaj przyrządzimy napój detoksowy z kurkumy, imbiru, cytryny, z octu jabłkowego, z miodu, z pieprzu cayenne. Wszystkie te składniki mają ogrom właściwości zdrowotnych. Polecam taką miksturę pić dwa trzy tygodnie. Ja mam świetne efekty po niej. Co tutaj mamy do mojej ulubionej mikstury detoksykującej? Mamy miód, mamy ocet jabłkowy, troszeczkę um, imbiru, y, kurkuma i chili. I teraz dodajemy cztery łyżki octu jabłkowego. Ocet jabłkowy ma fantastyczne właściwości, wyrównuje nasze P H, działa odkwaszająco, świetnie przyspiesza perystaltykę i dodaje też energii. Do octu jabłkowego dodajemy dwie szczypty, jedna, druga, imbiru. Imbir ma działanie przeciwbakteryjne, przeciwwirusowe, świetnie rozrzedza krew. Potem mamy kurkumę. Kurkuma sama w sobie jest antynowotworowa, super działa przeciwzapalnie i świetnie rozgrzewa. Tutaj mamy pieprz, pieprz cayenne. Pieprz cayenne też świetnie działa przy infekcjach. Uwaga, szczypta. To wszystko zalewamy wodą. Dodajemy cztery łyżki miodu. Miód świetnie działa przy wszystkich stanach, kiedy nasz układ immunologiczny musi działać trochę bardziej intensywnie. Taką miksturę odstawiamy na noc. Następnie rano wciskamy pół cytryny do środka i dolewamy ciepłej wody. Polecam ten napój szczególnie rano. Wam się spodobało, jeżeli Wam coś wniosło w życie, kciuki do góry, subskrybujcie i zapraszam na mojego bloga.